Cześć. Cześć, bardzo serdecznie Was witamy. Cieszymy się, że możemy się razem pomodlić. Dzisiaj zaczniemy od słów sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca, który mawiał: jeśli Bogu tak się podoba, niech tak będzie. Starając się odnajdować wolę Pana w codzienności, bądźmy spokojni, że On prowadzi nas najlepszymi dla nas drogami. Maryjo, towarzysz nam w naszej podróży życia i ucz nas mówić fiat Bogu. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
Zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz ulać serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam dziękujemy za wspólną modlitwę. Serdecznie Was pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Krzysztofa, Renaty, Piotra, Marleny, Magdaleny, Beaty, Rozalii, Marii. Dziękujemy i do usłyszenia jutro o 12:00. Dobrego dnia. Cześć.
Cześć, dzięki.